Witam, nazywam się Wiesław Kozłowski. Chciałem, chciałem nakręcić film o przesileniu jesiennym. Właśnie dzisiaj się zaczyna dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego o dwunastej czterdzieści trzy. No i chcę właśnie powiedzieć o tym, że według wiedzy masońskiej, tej przekazywanej w jakichś różnych astrologicznych, jakieś, jakieś te wróżki, jakieś ezoteryczne to się nazywa chyba, blogi, no to, że to jest rok numerologiczny. Zaczyna się rok no, numerologiczny. A według wiedzy Słowian, znaczy rok numerologiczny i że, że, że zaczyna się wtedy rok numerologiczny. A co to znaczy według Słowian? Według Słowian to było właśnie tak, że, że chodziło o to, że zaczyna się wpływ na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. To oznacza, że, że to, co zwizualizujemy, czyli myślami po prostu, z emocją, będziemy albo się czegoś bać, albo będziemy czegoś pragnąć silno, żeby była na przykład harmonia na świecie, albo będziemy, nie wiem, usłyszymy, że będą powodzie, katastrofy i będziemy się tego bać i, i to będzie się wizualizowało wszystko. Więc, yy, więc po prostu nagrywam ten program, żeby się wreszcie obudzić i zrozumieć, że ludzie z duszą tylko kreują ten świat. I to, jak wygląda, to jest nasza zasługa, to wszystko. Ludzi z duszą. Bo masoneria, czyli ludzie, masoneria oświecona, żeby nie było, czyli nie pełny mason oświecony, <clears throat> ludzie bez duszy, oni nie mają mocy kreacji. Oni tutaj po prostu są sługami szatana na ziemi, żeby po prostu sobie tutaj zniszczyć ziemię i mają jeszcze nad sobą strażników, ale to jest inna y, sprawa. To nie będę tego poruszał, bo, bo to już jest za bardzo kontrowersyjne. Więc chodzi o to, że po prostu oni mogą tylko nas straszyć. Czyli to wszystko jakieś, że katastrofy będą. Ja uważam, że to, co teraz y, są powodzie, to jest, to jest HAARP. To jest po prostu wywoływane przez nich. Y, I po prostu od nas naprawdę wszystko zależy. I To ważne jest dzisiaj właśnie, powiem, że właśnie nagrywam, że żeby dzisiaj właśnie po dwunastej czterdzieści trzy y, zacząć, y, y, zacząć po prostu zrobić sobie takie, że o dwunastej czterdzieści trzy, czy, czy później trochę, y, po prostu, żeby zrobić taką pierwszą taką afirmację, y, blokadę na, <clears throat> na te wszystkie plany masonerii i afirmację pozytywną. I za chwilę dam jakiś przykład, ale jeszcze powiem tak, że, że, że dzisiaj właśnie takie pierwsze coś, a tak się mówi, że znaczy tak jest, że zaczyna się te wizualizowanie od nowiu, od nowiu. Znaczy przesilenie jest dzisiaj, ale pierwszy nów. Nie sprawdziłem akurat tego, kiedy jest pierwszy nów. To musicie sobie sprawdzić nów w, w, we wrześniu i wam wyjdzie. Po prostu nie pamiętam, kiedy jest nów we wrześniu, nie sprawdziłem to przed filmem. I, i teraz tak. I po prostu do tego czasu dobrze jest, dobrze jest po prostu wyczyścić swoje myśli. Czyli, czyli po prostu to, co te śmieci takie, cośmy już nazbierali, że na przykład jak wiesz na przykład, że bałeś się czegoś, weszłeś strachem niedawno w jakieś, nie wiem, oglądałeś jakieś straszenie, że, że będzie jakieś powódź, kataklizmy w, w tym, to po prostu możesz zrobić to tak, że jeśli pamiętasz jakieś takie, <clears throat> albo sobie wizualizowałeś coś w życiu, że pewno ci się nie uda coś albo coś, to możesz jakoś y, albo ogólnikowo zrobić właśnie teraz, dzisiaj, w te pierwszy dzień przesilenia, y, że po prostu y, wszystkie y, brak mojej zgody, żeby się urzeczywistniły wszystkie y, negatywne myśli, które, które po prostu wcześniej myślałem, a są jeszcze w, są jeszcze po prostu w mojej, w moim polu, w moim polu, niech zostaną zdematerializowane i wszystko, co jest w moim polu, a nie należy do mnie, też zostanie zdematerializowane i, i żeby, żeby urzeczywistniły się tylko pozytywne rzeczy.
<clears throat> I, i po prostu zacząć wymieniać to, co chcesz, żeby się urzeczywistniło w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I teraz jeszcze małe wyjaśnienie, bo, bo chodzi o, tak, o to, że masoneria, znaczy masoneria jest wiele wcześniej, niż nam się mówi, więc ja to mówię masoneria, ale to, no to sataniści już w czasach rzymskich zmienili po prostu, po prostu nowy rok. I tak naprawdę nowy rok się zaczyna po, po przesileniu wiosennym, czyli przesilenie wiosenne, akurat to sprawdzałem, jest dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego i po prostu od wtedy będzie się wszystko urzeczywistniało, to co sobie zwizualizujemy. Jeśli sobie zwizualizujemy katastrofy, będziemy emocjami myśleć o katastrofach, o jakichś, o jakichś to, co będą na pewno sataniści w, w mediach przekazywać, że, że coś tam będzie, zatrute wody, różne takie, no to się będzie urzeczywistniało. A jak będziesz sobie urzeczywistniał, wizualizował pozytywne rzeczy, to to będzie. No oczywiście <clears throat> wszystko to globalnie też zależy. No i teraz y, po prostu powiem wam taką y, formułkę, jak, jak, jak na przykład y, robić. A więc codziennie, już od przesilenia, nie, nie czekajmy do nowiu, tylko codziennie blokować wszystkie plany masonerii, czyli możemy po prostu albo wymieniać, albo po prostu wszystko, co, co, co szkodzi ludziom na całym świecie, ziemi, wszystkie plany masonerii, brak mojej zgody i brak mojej woli na to. To są najmocniejsze słowa, jakie może być, a później po prostu, nie wiem, wizualizujmy sobie swoje plany, na przykład harmonia w zdrowiu, zgodzie i miłości na całym świecie. I pamiętajcie, nie podchodzić egoistycznie, tylko po prostu dla wszystkich istot żywych i, i po prostu i też, żeby znikło zło na świecie, żeby y, negatywne energie wróciły tam, skąd przyszły lub zamieniły się w energię miłości. Później na końcu takiej afirmacji ja wypowiadam: niech się stanie, Stwórco, Ty się tym zajmij, taka moja wola. Najlepiej jest obrazowanie głagolicą. Ja wykładam właśnie głagolicę i za darmo opublikowałem książkę, zeszyt ćwiczeń i karty do nauki głagolicy. No i będę starał się na TikToku i na YouTube nagrywać lekcje dziesięciominutowe, o jak się uczyć, korzystać z książki, więc zachęcam do pobrania.
Darmowe linki do, znaczy linki do pobrania darmowych tych rzeczy są na przykład najłatwiej zobaczyć na YouTube, mój kanał Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan i wejść na playlistę Głagolica i tam znajdziecie pod komentarzami linki do tej strony. I po prostu też warto, warto zapoznać się z tym kanałem w ogóle, a na y, TikToku mam kanał Głagolica czterdzieści cztery Znaki Boże. I też będę właśnie tam lekcje dziesięciominutowe. No i też y, jak Wam się podoba, y, to po prostu obserwujcie, bo tam już niedużo mi brakuje, żeby mieć tysiąc obserwacji i bym też robił jakieś transmisje. Dzisiaj właśnie zapraszam też do transmisji o masonerii o godzinie siedemnastej. Zapraszam do wizualizowania przede wszystkim i mówię tylko to, co chcemy.